No i muszę, muszę podpowiadać, bo y, to są bardzo ważne zagadnienia. Słuchaj, Lolek, prawo ludzkie to jest wielki chuj. To naprawdę nie niesie, bo możesz sobie odsiedzieć, pójść do tego więzienia, wychodzisz, tak? No i co z tego? Każdy, kto trochę umie czytać, to mniej więcej wie, ile mu za co grozi, tak? A nad księżami jest prawo boskie, którego nikt nie widział. Nikt. To jest jedna wielka niewiadoma. I teraz wyobraź sobie sytuację. Oni grzeszą i oni nie mają pojęcia, jaka kara boska ich za to spotka. Ograniczeniem tego jest tylko ich wyobraźnia, czego oni mogą się bać. Boska kara, boski, boskie prawo. Nie wiesz, nie wiesz, z czym oni tak naprawdę psychicznie się mierzą, popełniając grzechy. To są kurwa bohaterowie.